Czerwony Ojciec Karol Paździor, przepraszam bardzo, Mosir Mysłowice, niebieski Karol Chorowski, Superfighter Nowy Sącz.
91 kg, ale przechodzimy do ostatniego pojedynku w dniu dzisiejszym. Narożnik czerwony Paździor Dawid, Mosir Mysłowice, narożnik niebieski Chorowski Karol, Superfighter Nowy Sącz. Sędzia ringowy Mieczysław Skrobała, Poznań.
Obaj pięściarze walczyli wczoraj, zwyciężyli swoich rywali jednogłośnie. Ring wolny, starcie pierwsze.
I rozpoczyna się ostatni pojedynek w dniu dzisiejszym. Półfinał kategorii wagowej do 91 kg, grupa B. Narożnik czerwony Paździor Dawid, Mosir Mysłowice, narożnik niebieski Chorowski Karol, Superfighter Nowy Sącz. No na pewno zobowiązuje tutaj reprezentanta Mosiru Mysłowice nazwisko. Nie ta waga, ale na pewno to nazwisko, które przyniosło tyle chluby i zaszczytów polskiemu boksowi. Obydwaj doskonałe warunki fizyczne. Paździor tutaj bardzo ładnie operuje lewym prostym. No, bardzo ładny lewy sierpowy Chorowskiego.
Kolejny lewy sierp. Skuteczny, wyprowadza Chorowski. I koniec pierwszego starcia. Walka wyrównana. I tutaj pierwsza runda jeszcze nic w tym pojedynku na pewno nie przesądza.
Ring wolny. Starcie drugie.
I rozpoczyna się drugie starcie pojedynku Paździor-Chorowski. Paździor zdecydowanie rozpoczął tą rundę ciosami prostymi również.
I teraz mocny cios Chorowskiego w tył pleców. Na wysokości nerek, bardzo niebezpieczne ciosy. I kolejny tam cios nieprawidłowy Chorowskiego. I koniec drugiego starcia. Dalej wydaje się być wszystko otwarte w tym pojedynku. Paździor wydaje mi się troszkę bardziej zmęczony od swojego przeciwnika. No ale to jest jeden z tych bohaterów, co traktują boks jako hobby, praca zawodowa w kopalni, a w wolnych chwilach wizyta na sali treningowej, wyjazd na zawody. Tak też można. Ja myślę, że tutaj
Ring wolny, starcie trzecie.
większość tych osób, które tu brały udział w Grand Prix w Gliwicach, prowadzi taki żywot.
Bardzo ładnie Paździor zbił ten lewy prosty Chorowskiego, zadając swój lewy i jeszcze prawy poprawiając. I końcówka pojedynku. Wydaje się troszkę świeższym być Paździor. I jeszcze lewy sierp. I koniec pojedynku. Ostatniego w dniu dzisiejszym.
Dawid sędziego ciosu na delikatne uderzenie głową.
Jutro pozwolę sobie zaprosić Państwa na walki finałowe o godzinie 10.
To już między Państwa koniec. Jutro waga o godzinie 6, badania lekarskie również. Na miejscu zakwaterowania
Myślę, że również nie zabraknie emocji.
będzie godzina 10, za chwilę werdykt w ostatnim pojedynku między Dawidem Paździorem a Karolem Chorowskim. Oczywiście przypominam panom trenerom, działaczom.
Sędziom i sobie, że o godzinie 21 jest dzisiaj spotkanie integracyjne.
Obydwaj zawodnicy uśmiechnięci. Chorowski troszeczkę tam już chyba jest ok. Jeszcze tam troszkę krwi pod nosem było, ale
Kategoria wagowa 91 kg. Jednogłośnie zwycięża Karol Chorowski, Superfighter Nowy Sącz.
jednogłośne zwycięstwo Chorowskiego. Myślę, że Paździor również nie jest tym zasmucony. Stoczył bardzo ładny pojedynek. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam na jutrzejszy
Jeszcze raz.